Hello ludziska, ja jestem Luka, ze mną jest.
Chaos, siemaneczko.
Witamy was po raz dziewiąty czy ósmy? Nie, chyba ósmy FIFA World Cup Brazil.
Czekaj, która to jest grupa?
To jest grupa E. A nie było meczu Kolumbia-Grecja, więc to jest chyba ósmy odcinek.
Mhm.
No ósmy. W poprzednim odcinku był mecz Wybrzeże Kości Słoniowej Japonia. Ja byłem W K S, wygrałem dziewięć zero, konto czyste konto, a w tym odcinku Szwajcaria, Ekwador. Ja wybrałem Ekwador, Kasper będzie Szwajcarią.
Mhm. A mi ten pieprzony patrzy w oczy to.
Jaki wynik obstawiasz?
Dwa jeden. Dla mnie.
Okej. Ja wezmę home, to weź... Yy, ja wezmę away, to weź home.
Tylko weź z World Cupa, to wziąłeś normalny.
No czekaj. Game settings. cztery minuty. Dobra, play match. Brazylia. W Brazylii gramy. W, Bra w mieście Brazylia.
Brasilla.
Bo jest stolicą Brazylii. Brazylia. Tam był finał.
Kiedyś.
Yy, na Marakanie.
O.
Gramy na Marakanie chyba, o ile się nie mylę. Kurde, nie wyszło.
Ale pomyśl, finał był w Rio.
W Rio de Janeiro?
Brazylia to była pierwsza stolica. Tak jak u nas był na...
A w Rio jest stadion Maracana.
No ten, co był finał?
Co?
Niemcy, to w Rio był finał.
Aha. Dobra.
Łukasz, Brazylia to była pierwsza stolica i stąd się nazwa. To była pierwsza kolonia założona przez...
No.
Czekaj.
Dobra.
Portugalczyków, tak, to była pierwsza kolonia założona przez Portugalczyków, nazwali ją Brazylia.
No.
Coś takiego...
Dobrze, Dominguez.
Jakieś takie było, coś takiego było, nie pamiętam, ale była taka historia, że to była pierwsza kolonia, albo któraś tam i była największa i nazwali ją Brazylia i stąd się wzięła miasto. W ogóle czemu Kraków, ludzie, nie jest stolicą Polski?
No właśnie, jakaś głupia Warszawa.
Znaczy nie, no kur...
Pokaż jak to było, jak to przybrał takiej rotacji. A, odbiło się. Walencji.
Albo, znaczy, bo ja, ja wiem, bo to trzeba mieć, kurde.
Dobra, nie, nie, nie strzelę, nie strzelę.
Nie, bo wiesz, mi się buguje. No kurde, ja chcę podać.
Dobra, nie strzelę. Dobra, nie strzelę, nie strzelę.
Ja chcę podać, kumasz, bo ja chcę... Czekaj, no daj, on jest głupi ten mój...
No. Co jest? Dobra, weź, weź piłkę.
No co za typ? Dobra, to już można grać. Wiesz co, bo coś mi się zbagował, pak.
Dobra. No.
Bo ja chcę podać, nie, a on mi nie chce dać. Inler.
Kurde, jeszcze przez to, że ci dałem piłkę.
Inler gra w Napoli.
No, jeszcze gra w Napoli?
Nie wiem, grał w piętnaście też był w Napoli. Co to? Kto to był?
O. Chyba Seferowicz, czy Dermić, nie wiem.
Dominguez. Murzyn.
Pamiętam, jak moja mama była kiedyś we Włoszech, ja też byłam w Słowacji, było tak ciepło, że w krótkim rękawku jeździłam na nartach.
Tak?
Kiedyś dawno, ale moja mama, pamiętam, jak mnie nie było jeszcze na świecie.
No. Twoja siostra była?
Nawet mój, mój mhm, to było tak ciepło, że ludzie jeździli w krótkich rękawkach albo w długich rękawkach bez jakichś tych ochraniaczy, było we Włoszech, wiesz, Alpy czy coś takiego podobnego.
No. Dobra, nie strzelę, nie strzelę, bo...
Podobnego. Jezu! Co za Benaglio! Już możesz nawet...
No.
Dobra.
Czy mogę brać?
Eee! Saka.
siedemnaście minut zero zero.
Why?
Wow.
Wow, magia. Co to było? <laughs> Idzie!
<laughs> Dobra.
E, jestem Benaglio, można, można. Nie wiem, <laughs> nie wiem, jak on to zrobił, on biega akurat. A to tak się zdarza, ja też tak raz zrobiłem.
Ja też.
Na W F-ie.
No.
Przypadkowo plecami obroniłem.
Plecami przypadkowo?
Tak, jak zawsze gramy w ręczną, to ja zawsze plecami bronię.
O, mój kolega kiedyś dupą gola strzelił.
Mhm. I kiedy gram zawsze w ręczną, to ja zawsze się odwracam plecami, kiedy mocno we mnie naparzają, bo...
No. Masz basen z panem czy z panią?
Z paniami mam, bo spad jest...
A nie tym panem od W F u?
Nie, bo pad, bo pad tylko uczy W F-u, pad nie jest tam przeszkolony na basen, nie?
Twoim? Aha. Ej, to było Sweaty.
Nie!
Sweaty było, Sweaty.
Nie!
Sweaty było.
Seferowicz! Oni mogą!
Sweaty było.
Oni mogą, to są ludzie od karetki.
Sweaty było.
Nie!
Tak.
Nie! No, dwudziesta siódma minuta i dopiero pierwszy gol! Jej, daj piłkę. Cygan. Murzyn. O! O! Piękne by było podanie, ale jakiś...
To było Sweaty akurat.
Nie! Podaj Benaglio! Pięknie. O, o, o! Stoker!
To nie możesz podać, nie można tak podawać, jak widzimy, że bramkarz wychodzi.
Przecież on nie wychodzi.
Nawet górą.
On nie wychodzi. Dziękuję ci. Za Żyd.
Co, karny?
Za Żyd. <laughs>
Ja pieprzę! Nie możesz w środek.
To nie było w środek.
Wiem.
Ty zawsze się rzucasz w lewo, to pamiętam. W każdej grze, wszędzie zawsze się rzucasz na początku w lewo, zawsze się strzela w prawo.
Ja pierdzielę.
Nie, pen! O!
A za co karny w ogóle?
No zobacz, kumasz, że jak ja strzela, kiedy ja dośrodkowywałem, to ty akurat nie przewróciłeś. I on niby zagwizdał karny.
Aha.
Można było... Następnym razem, jak będzie kolejny karny dla mnie, to ci nie dam. Załóżmy, żeby był jeden, nie?
No.
Ale w tym meczu, nie? Ale za co on gwizdek czy bo to jest, wiesz, gra. Gra się baguje.
No.
Brazila.
Jeszcze wygram.
Nie! Będzie dwa jeden. Czy ja będę mógł mieć pierwsze czyste konto?
Nie.
Nie.
Miałem W K. Bary Kopa miał jedyne czyste. Tylko nikt nie pobija.
Barykopał Liverpool. Nie! Murzyn! Nawet jak chciałeś sweat i tak ci się nie uda.
Kurde.
Co? Nie. Nie, nie, już co chciałam lżej, za mocno uderzyłem.
No.
<laughs> To by było mega. Będę nagle więcej strzałów obronił. Hmm. Bo Dominguez w ogóle nie miał szansy obronić. Nie! Ajowa.
Kurde, co mi tak dzisiaj nie wychodzi?
No ja, ja normalnie wybiłem, więc nie mów, że był faul. O, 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 jak pięknie kiwki robi, podaj! O, o, Ksaka! Aj, aj, aj.
Dobra, w końcu obronię.
No ale mam dośrodkowanie.
No, masz.
A Shaqiri ma dobre główki?
Co?
Shaqiri.
Nie, on, on ma słabe główki bardzo.
Jeszcze trzy minuty dodał Chińczyk, no co za dziad.
Kurde, co mi dzisiaj nic nie wychodzi?
Można, można, jak to się mówi. No, smoke weed every day.
Kurde! No za z tego pada, bo jadłem obiad.
<laughs> Jej! Ja tam mówię, jak to brzmi. A chociaż ci murzyn broni.
Murzyn, murzyn.
Mm. Masz dobrego murzyna, widzisz? Z Ekwador, wiesz, że Ekwador słynie z bananów? Nie marudź! dwanaście <laughs> minut było pomiędzy golami, czy trzy. Nie, to było doliczone, tak? No, w trzydziestej drugiej trafiłem z karnego, w siedemnastej trafiłem e, pierwszego.
Ale proszę, jak będziesz grał, jak wygrasz, to weź Francja, nie Honduras.
Ja nie chcę Hondurasu, <laughs> mi tak to jest najsłabszy. Wiesz, że Honduras chociaż się dostaje na mundial i prze...
A nie, a nie jak Polska.
Polska, ale Polska słabsza lepsza od Hondurasu na mundial się nie dostała.
No, Honduras się dostał na mu mundial.
Nie, Honduras się dostaje zawsze na mundial, tylko że on nie wychodzi z grupy.
No, zawsze się dostaje na mundial.
No ale to jest, wiesz, jakiś honor chociaż na mundialu być.
No.
Ale każdy chyba kraj strzelił gola, nie? W każdym meczu. Znaczy, każdy kraj strzela, postrzelał gola.
No, postrzelał gola każdy.
No, gwizdaj, sędzia!
Nie, Iran chyba nie strzelił.
Nie, strzelił!
A no tak, z Bośnią.
Ej, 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 czekaj. Nie, bo twój tam leżał, kurde, nie wiem, żygał czy coś.
Kurde, ile to trwa?
No koniec. No bo ja miałam tu niby wybić, bo to musi być dwadzieścia czy trzydzieści metrów od bramki piłka, żeby nie gwizdać.
No.
I musi być o...
Bo bramkarz zgadnij, ile ma overalla.
Co?
sześćdziesiąt dziewięć.
Kto?
Mój bramkarz.
Żal. Nie wiem, wszyscy mają głupie skojarzenie z tym, dla mnie to jest normalna cyfra.
Ale chodzi mi o to, że tak mało, a nie, że taka cyfra.
Aha. <laughs>
Ja pierdzielę!
No Łukasz, masz słabego bramkarza. Łukasz, to wiesz, zależy od overalla.
A jeszcze pięć goli strzelę.
Wiesz, jak bramkarz ma poniżej pięćdziesiąt, to się nie rzuca?
Jak co ma?
Poniżej pięćdziesiąt overalla.
Się nie rzuca?
No.
Pie- jeszcze pięć goli strzelę.
Czekaj, a bramkarz Hondurasu jest, jest lepszy od Kopy?
No.
Sobie jaja robi.
Ej, ej, teraz sprawdzimy, kto ma najwięcej tych goli na tym odcinku, bo...
Dobra.
<laughs> Co to było?
Jezus!
Łukasz, Benaglio.
Ale jeszcze pięć goli strzela.
Łukasz, dwa słowa, Benaglio. Nie! Chińczyku! Nie, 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 nie. A, na farcie! Bo ja wybiłem źle.
W końcu.
Na farcie! No dobra.
Jeszcze cztery.
cztery jeden. Czy będzie jakby? Spadło ci coś?
No. Kurde.
Kudziak!
Nie, frytka.
Łukasz jeszcze Michała Ruskiego. Łukasz zabił Michała Ruskiego.
Nie będziesz miał czystego.
A ja już mam. Ja, znaczy ja nie mam już.
Co? Ja miałem tylko czyste.
Teraz. No ale ja może wygram. Durny Ekwador się obudził. O! Wormbergen. Stoker. A!
Guaga.
Seferowi się nie dobiegł.
Kurde, jak podał.
Ekwador słynie z handlu bananami i tymi takimi, nie wiem.
Tak?
No, bo oni tam mają plantacje i tego multum mają. I ten Sejeda, kurde, fajny kosmyk. On ma fajny kosmyk.
Jest.
Jaki murzyn.
Caicedo, on gra w Espanyolu.
Bo jaki, ty patrz jaki Rona... To jest po prostu Ronaldinho.
No.
Zobacz, no taki Ronaldinho.
No, Ronaldinho.
Sami biali w Ekwadorze.
A w Ekwadorze czarni są.
Mm, czarno-biali tacy, albo tacy, tacy lekko.
Jak w U S A.
Tacy lekko czarni nawet są.
No. Ale w końcu się obudziłem. Czy myśleliście, że ja przegram?
Nie, nie. Nie ma! Nie, nie, nie.
Ja.
Dobiegnij, dobiegniesz, dobiegniesz.
Nie trafił z pięciu metrów.
A, dobieg! Zobacz, jeszcze dobieg. Intler.
Kurw!
Nie przeklinaj. Łukasz, opanuj emocje. <laughs> Jeszcze moja!
No, no co się zatrzymał?
No bo on dostał... Nie! On tak powiedział. Nie! Tak chamsko. Nie! Dziękuję.
Dobrze.
Nie, jeszcze ten czarny ma piłkę głupi. Caicedo. Teraz musisz akcję porobić, nie? No mówiłem.
Kurde, ta FIFA World Cup Brazil nie jest w ogóle dopracowana.
O, dobiegnę! Nie! <laughs> Nie wiesz, co chciałem.
Ta Brazylia nie jest w ogóle dopracowana, bo to za chwilę gole padają.
No bo oni ją zderpili, oni ją zderpili teraz. Najbardziej zderpiony i tak jest piętnastka. Nie, wypierdzielaj Caicedo.
Hat-trick.
Dobra, ej, mnie to nie obchodzi.
Dobra, jeszcze mam dwadzieścia jeden minut. Czy będzie remis? To się nazywa powrót.
To taka jest... Co on? On się nie cieszy z gola. A oni mówią, ja Jezu, Benaglio, jak ty stoi. No kurde!
Caicedo?
Nie ma.
Stoker, który jest stokowy. Co?
<laughs> Co?
Nie, bo w grze jest stok, y, stokowe są czołgi, takie, typ, takie pierwsze, nie?
No.
I każdy mówi na to stoki, on jest stokowym graczem. Seferowicz! Aj, by był... Jeszcze wyjdzie? On dobiegnie. Ledwo co dobiegłeś. O! No nie!
Nie.
Jezu! Nie wiem, bo...
Cztery, cztery.
Boże, ta gra jest niedopracowana, dobrze mówisz. Jezu, znowu tak, no teraz jakiś kult murzyński przyszedł.
O.
Właśnie gwizdźcie na niego. Ale wiesz, że był spalony?
Marynarzyk będzie. Potem zobaczymy.
Weź nie żuj.
Dobra, to się nazywa...
Zamkniętym...
To się nazywa powrót.
Mm, może jeszcze trafię.
Bo może ja trafię, jak ja trafię, to już będzie w ogóle.
Nie dam ci.
A ja ci nie dam. Będę chodzi.
Co? Jeszcze z piętki dobił szar.
No.
Fabian. No i ten jeden obrońca poda temu i teraz... Ja pierdzielę. Teraz nie możesz podać, wiesz o tym.
No wiem.
No kurde! Jezus Maria Benaglio! Jezu, głupi Szwajcar się urodził, kurde, w Niemczech!
Patrz jak to pójdzie, chcę zobaczyć tylko. No bo jak, jaka szmata.
Jezu! No bo ty, Boże, bo ty najpierw specjalnie źle grasz, a potem bierzesz się w garść. To jest chamskie z twojej strony.
Nie, nie robię tak.
Robisz. Nieraz w każdym meczu tak robisz. W każdym meczu pod koniec zawsze wygrywasz. Super! Będzie pięć pięć.
Ale...
Będzie pięć pięć. Seferowicz.
Ale ładnie to przyjął.
Zabiję tego mnie.
Kurde.
<laughs> Przez nogi!
Jak?
Czarny, no. Pierdziele, Dominguez. Jest! Ledwo co! Shaqiri, dziewięćdziesiąta minuta! Jest! Ale ja chcę zobaczyć, jak on to dobił, bo ja nie wiem, czy to się od twojego jeszcze odbiło. No bo zobacz, ledwo co dobiegłem, zobacz. Tak, cieszycie się w Zurychu. Ledwo co, zobacz. To jeszcze...
No. Dobra.
Ale zobacz, jeszcze karny miałem. Trafiłem. Nie, nie, nie. Może nie dam, nie dam ci. Wypierdzielaj. Nie, nie. Nie, weź! Nie rób takich sztuczek. Nie. Nie! Nie lubię się! Boże, ty robisz triki jedną osobą, a ja zawsze robię ładnie technicznie. Nie, nie gram. Nie gram.
Dlaczego?
Ja pierdzielę, proszę cię, nie chodź cały czas jedną osobą, ja tak nigdy nie robię. Raz tylko mi się tak udało. Dobra, zrobię jak ty.
No, kurde, głupi murzyn, leż na ziemi.
Okej.
Ledwo co.
No, jeszcze jeden mecz tylko.
Nie, czemu?
Bo jest jedna kreska.
Ale rozumiesz, że to może wytrzymać nawet trzy nagrania. A u mnie wytrzymało cztery.
Tak? Aha, no dobra, no to spróbujemy. To jest statystyki.
Ste- Seferowicz u mnie! O, u mnie, zobacz, u mnie Seferowicz!
Patrz, tyle samo strzałów mieliśmy, tylko ja wszystkie celne.
Zobacz, zobacz, zobacz. Player ratings, kliknij i zobacz, że mój będzie lepiej. Pokaż swojego. O!
Tyle samo, ale twój zawodnikiem.
O!
No dobra, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, czekajcie na kolejne odcinki, jeżeli się podobało.
Seferowicz! O! A jeszcze sprawdzamy ten.
Zostawcie łapkę w górę.
Wiecie, co jeszcze sprawdzam?
Do zobaczenia, cześć, pozdrawiam.
Łukasz.
Wybieram Honduras.
Nie. Dobra.
Dobra, czekaj, sprawdzimy tylko statystyki, kto ma najwięcej bramek. Gdzie to jest? Tutaj. Caicedo z Ekwadoru. Potem Negredo.
A potem...
Dobra, Drogba trzy. Dobra, na razie.